Tutaj coś siądź. Czekaj.
Bez sensu to robiliście.
Ja tam idę pokazać.
Nie? Nie? Trzecia. Trzeci punkt.
Się boję, że tutaj nikogo nie będzie. W ogóle mam osiemdziesiąt trzy procent, nie?
Spokojnie, spokojnie, wszystko kontroluję. Moje drogie, w takim razie lecimy, ale ta gra planszową mamy dosłownie...
Ja mam sześćdziesiąt siedem.
Czekaj, tam pokażę, to może się ludzie zbiorą. Jakby slay, nie?
Czemu tak sobie mówisz?
Ja czekam, aż ktoś tu będzie szedł.
O!
O, ej, są ludzie. Siema. My ogólnie jesteśmy na festiwalu ekipy i jesteśmy na strefie content. Więc jeżeli ktoś jest, to nie wiem, możecie podejść po zdjęcie do nas.
Podejdź samodzielnie! Zrób to!
To są tacy ludzie jacyś. Ja ich w ogóle nie znam.
Zobaczy!
Jakby... Siema!
Bierzemy na wakacje!
Pozdrawiam Oliwkę. E, jestem ogólnie na festiwalu ekipy, więc no... Ej, ale wiecie, co tutaj jest najlepsze? Że tutaj ogólnie pewnie mnie nie słychać. Jezus. E, ogólnie jest tutaj... E, na początku było coś takiego napisane, że wiecie, że tutaj ile ludzi jest, nie? I było napisane ten Karol z Dęba i on, e, pozdrawiam Olę, i czterdzieści osiem godzin i patrzcie, on jest za taką szybą i on też robi live'a, więc
Wszystko zależy od nas. Słuchajcie, czy według was, czy według was powinniśmy
jakby slay. Tutaj ma takie coś, dosłownie on ma łóżko. Jakby
czapkę podciągnąć jako ubranie?
nie kumam. On tutaj dosłownie śpi. Pozdrawiam Oliwkę. Jezus.
Bo to jest bielizna.
Tak się tutaj ludzie drą, że naprawdę.
To co?
Ej, ale stąd nie można wyjść, bo już nie wejdziecie. Ogólnie... Ej, poczekajcie, bo ja koleżankę zgubiłam. A dobra, jest. Ej, ja tam idę patrzeć, bo tutaj jest coś takiego, że patrzcie, że tutaj jest takie coś, tutaj co chwilę ktoś przychodzi, nie? Ogólnie, patrzcie.
Jedno, dwa, ale słuchaj, to bardzo cieszę się, że wyszłaś z inicjatywą.
Pozdrawiam Olę. Dobra. Ej, poczekajcie. Bo tutaj są jacyś ludzie, ale w ogóle nie rozumiem, bo tutaj wszyscy normalnie chodzą, nie?
Widzowie,
Oni tutaj stoją cały czas i sobie robią zdjęcia.
pieniądze, płyn kąpielowy i uwaga,
Jezus.
ręcznik.
W takim razie zapraszamy kolejne osoby. I lecimy z tematem, bo mamy jeszcze jedenaście minut trzydzieści cztery sekundy na wizji.
Dobra, ogólnie idziemy zobaczyć, czy widać coś z backstage'u, bo tam jest backstage i tam parę rzeczy widać, ale no.
Grać na siłę. Tak samo jak wy będziecie musieli użyć swojej siły, żeby dać podczas odpowiedzi na pytanie, co można podpisać?
Ej, czy ktoś w ogóle też jest na... Gdzie ja stoję? Gdzie ja stoję? Ej, to poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Co można podpisać?
To ja, to ja będę stać przy wyjściu, jakby przy tym wyjściu i wyjściu. Albo nie, nie, przy tym takim, wiesz, tym, gdzie jest ten Karol z Dęba, więc ja tutaj jak coś będę stać. Ja tutaj stoję, więc no. Tutaj, o.
Dobrze. W takim razie Lila, autograf.
Ej, bo on w ogóle tutaj live'a robi, nie?
Czekaj, czy mamy tutaj? Autograf, mamy dziesięć punktów. Brawa.
Nie no, dosłownie piękne to jest. Ej, dobra, patrzymy, co on tutaj na tym live'ie robi.
To ja ci podpowiem tak, idź w inną stronę.
Ja jestem ciekawa, tak szczerze. Ale patrzcie.
Nie. Nie tyle.
On tam live'a robi, poczekajcie, pokażę wam.
O, narada. Co? Powiedział dwie rzeczy.
Co można podpisać?
Gawronce dzisiaj? Tak, tak to mówisz dzisiaj?
Więc ogólnie jak coś, to ja tutaj stoję.
No to się podpisała.
Ej, dobra. Bo tutaj w ogóle... Ej, wiecie, co się stało?
Kolejne osoby.
Ej, tam było coś takiego, że my se stoimy, nie?
Kurde, no jak to było?
Patrzymy i tam nagle wujek Łuki się drze do plotkar i mówi: kocham was, plokta- plotkary.
Tak było dobrze.
Pokażę wam, co tutaj się dzieje, nie?
Ale spokojnie, jak powiedzą źle, wszystkie punkty chyba wrócą, więc jest jeszcze szansa. Nie. trzydzieści razy czterdzieści razy trzy, czyli sto dwadzieścia.
Szczerze, mega fajnie jest.
Dobrze, w takim razie poproszę o odpowiedzi.
Ale ja w ogóle czekam, aż tutaj będzie ten.
Oczywiście finalną odpowiedź mówi wuja Zbigniew, ale bierzemy pod uwagę.
Jak to się nazywa?
Yy, moja odpowiedź to yy, można podpisać list. Albo wiadomość ogólnie.
Aż tutaj będzie jakieś darmowe lody.
No dobrze, dobrze, kontynuujcie.
Bo zawsze były.
E-mail też można.
Ej, pokażę wam w ogóle.
Tak.
Wiadomość.
Wszystko można zapisać.
Jezus.
Wiadomość.
Takie o się dzieją.
No,
Ej, napiszcie w komentarzach, czy ja mam to zostawić, jak oni tutaj gadają przez chwilkę, czy po prostu tutaj pokazywać, co tutaj się dzieje.
Cyrograf. O, cyrograf.
Napiszcie mi, napiszcie mi, co ja mam robić, bo ja nie wiem, co wy chcecie.
Co?
Czy mam pokazywać jakby, co tutaj się dzieje, czy o co chodzi?
Ej, bez
Napiszcie mi, bo ja nie wiem, co ja mam wam pokazywać, co wy chcecie. Mam, mogę wam pokazać ogólnie, co tutaj się dzieje na tej mini hali, albo co oni tutaj gadają.
Ej, cofnijmy się w czasie tak mniej więcej o minutę i trzydzieści siedem sekund.
No, albo tamtych ten, co tam stoją.
Pamiętacie, co wam mówiłem?
Ej, w ogóle tak by the way, powiem wam szybko, skąd ja w ogóle wzięłam pomysł na tego live'a.
Moi drodzy,
Pomysł na live'a wzięłam od takiej dziewczyny na tym, na TikToku.
jeszcze wyjaśnienie. Umowę, papiery rozwodowe.
Ale na TikToku nie mam tysiąca obserwujących, więc nie mogę robić live'ów.
Ale uwaga, kolejna ważna rzecz. Testament.
Ej, dobra, gdzie jest ta osoba, bo tutaj ta X D D D D D D D D D. Bo ja kurde tutaj czekam już, czekam, bo się mnie pyta, gdzie ja stoję, to ja stoję przy tym, przy tym tym i jej dalej nie ma.
No i właśnie.
Dobra, ja opuszczam to miejsce. Ja opuszczam to miejsce i nie wiem.
Poproszę o zrzucenie punktami w takim razie.
Nadal mamy przewagę. Ale nadal mamy przewagę.
Ja nie mogę wyjść na, wejść na
Możliwe, że mam już na tablecie?
sto siedemdziesiąt.
scenę. Przecież mnie ochrona wywali.
dwieście, co?
dwieście siedemdziesiąt.
Mnie wywalą wtedy.
O, serio? A rzeczywiście.
Ale spróbuję wam pokazać backstage'a.
No dobra, w takim razie pytania wysyłajcie się na dwieście siedemdziesiąt, sześćset czterdzieści pięć i moi drodzy, przed nami jeszcze dwie, dwa, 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 trzy.
W ogóle tutaj ludzie latają jak nie wiem co. Mnie prawie potrącili. Backstage tutaj jest i no.
Ej, my coś skipnęliśmy?
Zobaczcie, co tam się dzieje.
Ty, kogoś pominęliśmy chyba. No nic. A nie, jest dobrze, jest dobrze. Moi drodzy, ta runda będzie razy cztery.
X D. Nie wiem, kto to jest. Ej, tam jest świeży.
I pytanie jest dosyć ciekawe i takie życia wzięte, bym powiedział. Ze względu na to, że no, każdy z nas coś wymienia. No i właśnie pytanie brzmi najczęściej
Ej, czy ktoś też jest na ekipa festiwalu? Bo ja chętnie się z kimś spotkam, bo mi się szczerze trochę nudzi, bo...
pieniądze, dwadzieścia punktów.
No, ej, poczekajcie, bo ja koleżankę zgubiłam.
Jakie było pytanie?
Ej, co tutaj się dzieje?
Dziewczyny, chłopaka jedenaście.
Ktoś tam idzie.
Czyli, czyli, czyli pytanie do was.
Ej, pomocy, bo ja koleżankę zgubiłam. No cóż.
O jest.
Dobra. Ej, no co ja mam tutaj robić, kurde? O.
Na was czy na nich?
Nie budujemy, mniejsze konwersje
No dobrze, w takim razie Bartuś bez słowo.
Tacy ludzie tutaj są.
Ale nie, pytanie
W ogóle nie znam tych ludzi za bardzo, nie?
No na pewno, na pewno. Co najczęściej wymieniamy?
co najczęściej wymieniamy? Eee, kobiety.
Było pierścionki, było słuchaj. Chuja.
Kobiety było jak coś.
Ej, ja sobie zrobię zdjęcie i screena, nie?
Kobiety chłopaka.
O! Martyna!
No?
Ze mnie nie widzi koleżanka.
No, ludzie nie wymieniają ubiór najwidoczniej.
Ej, da się zrobić zdjęcie takie?
Drugi strzelana.
Ej, piszcie mi, co ja mam wam pokazywać, bo ja nie wiem.
Dobrze, wygląda jakby miała. Złapała wszystkie myśli.
Ej, poczekajcie. Czy to nie jest moja koleżanka? Nie.
A ja na przykład ostatnio miałem dziurę w gaciach.
Ej, mogę zdjęcie?
Proszę?
Że ludzie się na mnie patrzą jak na debila.
Ja nie chciałem... Ja nie chciałem ich wyrzucać, no bo po co jak, jak działają, ale zostałem wyrzucony przez panienkę.
Dobra, idę bardziej tam, a nie, bo ona tam stoi.
Tymczasem wróćmy do pytania, co najczęściej wymieniamy? W takim razie odpowiedź majtki na dziesięć punktów.
Ej, czekam na zdjęcie. Ej, bo ona właśnie gadała z moją koleżanką. Ej, bo ona się cofa, nie idzie do mnie.
No to trzeba też pociągnąć.
Ej, ona... Ona idzie w tamtą stronę. O, ja pierdzielę, serio?
Skarpetki. Właśnie dziesięć punktów.
Ej, dobra, stoimy tutaj, kochani. Kochani, stoimy tutaj.
Kościół.
Ej, będę mówić jak, typowi, jak typowi youtuberzy. Tapujemy, tapujemy. Tapujemy, tapujemy, widzowie.
Co? Co najczęściej wymieniamy?
Proszę bardzo.
Kurde.
Ej, mogę z- zdjęcie?
Dobrze, w takim razie i przejdziemy pytanie do was.
Dzięki. No way.
Słuchajcie, jeśli wystrzelicie teraz dobrze, to jeszcze wynisie.
Ej, dobra, mam screena. Nie wiem, kto to jest. Ja? No, dobra. Ty też jesteś na ekipa festiwalu, bo ogólnie jak ktoś jest na ekipa festiwalu, to proszę mi mówić, bo ja się wtedy z nim mogę spotkać. Ej, w ogóle tutaj jest ten typ takie, taki swoje pięć minut. Swoje pięć minut, trzy ten.
Nie umiem liczyć, zapamiętałem.
Ja pierdzielę.
Dobrze, w takim razie słucham.
Ja mam taką rozmazaną kamerkę.
Były odpowiedzi skarpetki, pieniądze, dziewczynę slash chłopaka, majtki.
Słownie, nie?
I uwaga, pytanie jest najbardziej odpowiedź, której brakuje.
Ej, dobra, mówcie mi, ja jak coś teraz jestem przy tej kostce takiej, bo jak ktoś jest na ekipa festiwalu, to możecie sobie do mnie podejść.
Czyli najbardziej oczywista.
Mi ten grid jest za darmo. Ludzie się na mnie patrzą, naprawdę. Dziwnie. Ej, dobra, sprawdzimy, e, co je Karol z Dęba.
Ale to musi być.
Nic nie słychać, co on tam gada.
Nagrywam live'a tylko.
Chodź, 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 chodź.
Ale ogólnie je jakieś takie coś.
Chodź.
Je chyba tosty. Więc no. Ej, dobra.
Jest to dobra odpowiedź.
Ja próbuję znaleźć tak, e, takich jakichś ludzi, nie?
I uwaga, ostatnia runda.
Nie no, co ja mam robić, widzowie? Wy tutaj jesteście po to, by mi pomagać, co ja mam tutaj robić, bo ja nie wiem, co wy chcecie zobaczyć. Ej, ale fajnie, bo mi live'a nie zbanują, bo co chwilę ktoś dorosły tutaj jest, nie?
Co w tym momencie zrobiliśmy?
Ej, dobra. E, zrobię wam room tour pokoju Karola.
Nie, nie Spójnie.
Więc tak. Jezus.
No właśnie. I pytanie będzie się tego dotyczyć.
Taki krzaczor. Taki ten. Czajnik, takie na tosty.
Mianowicie brzmi ono następująco. Jest to ostatnia runda. I ta runda jest dla Przechodzimy do pytania eliminacji.
Takie łóżko fajne. Tutaj ma toaletę, niestety środka nie widziałam. To jest chyba na pranie. O Boże.
Nieważne, ile to wypadnie, ważne, że jeśli padnie jedna, to jedno dziewczyny wyjdzie.
Taki śmietnik duży. Ej, ja mogę... Jezus. Ej, bo ja chyba tędy nie mogę przechodzić, nie?
Pytanie numer dziesięć brzmi następująco.
Nie mogę.
Najpopularniejsze zwroty na powitanie to:
Oh my gosh. Ej, co jest?
Siemano!
Ja pierdzielę.
Nie twoje!
Ej, w ogóle ja czekam.
dwadzieścia.
Ja czekam, aż tutaj coś będzie fajnego, nie? Czekajcie, pokażę wam z góry tam.
Nie było najbardziej zdecydowane.
Ej, ludzie, bo ja zaraz będę kończyć live'a, bo ja mam siedemdziesiąt siedem procent, a jeszcze muszę mieć naładowany cały telefon cały dzień. Ej, w ogóle, o właśnie, nie pokazałam wam jego lodówki. Taka lodówka. Polecam wam też oglądać live'a tego Karola, więc no.
Spokojnie, nie wszystko jest stracone. Jeszcze nie wszystko jest stracone.
Dobra. Ja jeszcze wam może pokażę tam, jak ci ludzie tam chodzą.
Trzeba wśród
Ale na razie nic się nie dzieje, bo chyba nikt tam nie chodzi.
A nie to najwięcej było chłopów.
Ale no.
Dobra, bo nas zdejmą za dwadzieścia sekund. Jezus Maria.
Nie wiem, nikt tu nie łazi już. O, ej, szesnaście osób.
Najpopularniejsze zwroty na powitanie to...
Dużo. Ej, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
To nie...
Jezus.
Cześć! trzydzieści punktów!
Idą.
Lecimy dalej. O, dzień dobry. Niestety nie taki dobry dla ciebie.
Aha.
X.
Ale
Tak.
Nie, ej, ja dosłownie jestem jakaś mega mądra. Podeszłam do operatorów i zrobiłam tak.
Mamy też
Których nawet nie, nie, nie znam, nie? Fajnie.
ostatnie.
Jeszcze mamy dwie, dwie, dwa, dwie tak?
Dobra, kochani.
I ją zawsze musicie.
Jak będzie dwadzieścia? Nie wiem, chcecie jeszcze live'a? Bo ja nie wiem. Nikt mi tutaj nic nie pisze ani ten.
Ja mam prośbę, jedna rzecz. Do wszystkich, słuchajcie. Przypomnijcie sobie wszystkie rzeczy, które mówiłem, istotne w trakcie trwania tego filmu. Tyle.
Przywitanie, przywitanie na pewno.
Dobra, tyle. Proszę o odpowiedzi.
Dobra. Dobra. Witam. Witam.
Witam bardzo serdecznie.
No nie.
Słuchajcie, wiemy, wiemy, wiem, że jesteśmy już overtime dla Nikita, ale moi drodzy, załatwimy to szybko. Finał Familiady. I mamy, uwaga, cześć, siema, hej, elo.
O, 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 o.
Elo. I mamy ostatnie hasło do zgadnięcia. Jeszcze raz. Już było, już był, był czas na dwa razy, moi drodzy. Proszę o odpowiedzi od końca.
Ale emocje, ale emocje, proszę Państwa.
Nie, to jest jedno, to jest jedno, to jest jedno to samo. Czyli elo, elo, siema, siemanko. No tak, lecimy, lecimy od końca, proszę.
Pytanie.
Proszę.
Jeszcze raz pytanie.
Najpopularniejsze zwroty na powitanie to?
No jak się witacie, no?
No, witam.
Dobra, kochani.
Elo.
Dobrze.
Zaraz skończę live'a.
Dobrze, lecimy.
Już nie chcę już tego nagrywać.
Szybciej, bo mamy
O dobra, idzie ktoś.
Witam to bardzo dobra propozycja według mnie.
Dobrze. No. Znaczy były już siema, ale... I znowu ta presja na tobie, stary.
Tam ktoś idzie.
Jeśli odpowiesz dobrze,
Dawaj telefon, raz działało.
jeśli odpowiesz dobrze, to stary wygrywacie. Jeśli nie, to nie. Działa to?
O dobra.
Chodź do przodu.
No tak, dobrze.
Uwaga, uwaga!
Nie, on nie
Biorę to dzisiejszy odcinek.
Ej, ktoś tam idzie, ale nie wiem kto to.
Jesteśmy... Tak. Jesteśmy na festiwalu ekipy.
Eee, raczej to nikt sławny, bo nikt do nich nie podchodzi, ale wam nagram.
I jest to ostatnia odpowiedź.
Tu się przywitałem. Kasia!
Dziesięć.
Zwrot, zwrot, stary, jeden zwrot.
Nikt sławny. Dobra. Dobra, kochani, ja wam próbuję znaleźć jakieś miejsce, by wam pokazywać, co tutaj się dzieje. Ej, ale nie ma Kotolgia, ja myślałam, że będzie, bo jest Teens.
Ahoj!
A czy jest yy, siemanko?
Dobrze. Moi drodzy, finałową odpowiedzią naszej familiady na festiwalu ekipy było <laughs> nic innego jak piona mordą.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Fiona mordo, lecimy sobie tu dalej.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy widzowie.
Ej, no way, no way, no way, no way. Szybko, kochani, zajmujemy miejsce. Oni będą tędy szli chyba. Więc jak chcecie zobaczyć na żywo, świeżego i jeszcze tam parę osób. O! Nie wiem, nie mogę go zawołać, bo tutaj totalnie nic nie słychać. Dosłownie nic nie słychać. Ale oni tutaj zaraz będą iść.
My się zawijamy i do zobaczenia, bo
Więc ich zobaczycie możliwe na żywo, ale nie jestem pewna, czy oni tędy będą iść. Więc jak chcecie zobaczyć kogoś... Idą? Ej, chyba idą. Idą, nie! Idą, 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 będą iść, kochani. Chyba, chyba Teams idzie. Ale nie wiem. Idzie tam ktoś? Szczerze nie wiem. Uuu!
Fajnie to słyszeć. Moi drodzy, jak widzicie, po raz kolejny mamy tutaj przemontowywaną scenę po to, aby już za chwilę.
Nie pytajcie. A nie.
Przywitać. Tak naprawdę no co, drugą część yy, warsztatów tanecznych, tak?
Chyba nie będą iść. Nie, idą, idą, idą. Ktoś tu idzie.
Wracamy do tańca, yy, ale ja mam jeszcze yy, krótkie pytanko odnośnie tej familiady.
Ktoś tu idzie, ale nie wiem kto.
Yy, zadam wam pytanie i odpowiecie mi na trzy cztery, dobra?
Jezus, kamerzysta.
Żeby nikt wcześniej nie odpowiedział. Kto waszym zdaniem poradził sobie najlepiej?
Ej, nikt tutaj nie idzie.
Uwaga, trzy, cztery.
Ekipa!
Okej, to była jednogłośna odpowiedź zdecydowanie.
Nie wiem, o co oni w ogóle pytali, ale no. Po prostu krzyknęłam ekipa, nie?
Nie no, myślisz, że zdobył najwięcej punktów?
W ogóle mam taką fajną koszuleczkę.
Klasyka drużyny.
Chyba tak.
Powiem tak, że za nami naprawdę bardzo fajne wydarzenia. Był tutaj Yoshi, były Kare, była również Julia Stawska.
Ej, ale tutaj ich widać.
Kto się podobał najbardziej?
To gdzieś. Nie wiem, czy oni za ile to idą. Ale
Warsztaty!
No i słuchajcie, właśnie warsztaty taneczne Za moment na tej scenie Julia Stawska, część druga warsztatu.
O Boże.
Cześć Wam, e, witam po raz drugi e, i już ostatni.
Nie. Znowu jest Julia Stawska. Dobra, kochani, ja już kończę live'a.
E, zapraszam wszystkich, którzy chcą wziąć udział w warsztatach tutaj bliżej. E, zaczniemy znowu od rozgrzewki, tak jak wcześniej, e, jednak już bardziej tanecznej, ponieważ już się rozgrzewaliście e, wcześniej.
Nie. Ja już kończę. Ja już kończę. Nie no, super. Cały live, nikogo nie było praktycznie. Teraz, kurde, prawie trzydzieści osób.
Teraz sobie zrobimy drugą część warsztatu. Zatańczymy do kawałka Przyjaźń.
Nie, kochani, ja naprawdę nie wierzę. Ej, ktoś tutaj idzie?
Kojarzymy? Dobra, zrobimy sobie chorekę z tego kawałka, to jest też choreografia, którą mieliśmy na koncertach, więc to jest bardzo fajna opcja, żeby sobie oglądać nas dzisiaj i gdzieś na widowni potańczyć.
Nie wiem. Ale patrzcie. Tam jest ta Julia Stawska.
Zaczynamy od rozgrzewki, nie zwlekamy.
Ktoś tu idzie, ktoś tu idzie, ktoś tu idzie, ktoś tu idzie, ktoś tu idzie.
Jest ok, to też powtarzać, tak, tylko odpowiadajcie, dobra?
Pola. Cześć! Gawronek!
Gawronek!
Ej, kochani, ja robię zdjęcia.
Tej choreografii, żeby było nam łatwiej.
Nagrywajcie, nagrywajcie.
Uwaga!
Cześć! Screena. Ja pierdzielę. Widać coś? Gawron, cześć! Kasia! Ej, to jest ten swoje pięć minut trzy. Snołek świeży idzie! Pozdrawiam Natalkę! Świeży! Ja mam dziwny głos zawsze na e, ekipa festiwalu. Biegnę jeszcze raz! Jeszcze, jeszcze! Dziara, dlatego to będę pamiętał. Więc kończy się jedna wyprawa dla... Kto tutaj idzie? Ktoś idzie? Michu, Michu, Michu! Idzie Michu, kochani.
Michu, cześć! Ej, i wyobrażasz sobie, że tutaj co chwilę ktoś tak chodzi. Idzie ktoś jeszcze? Nie wiem. Chyba nie.
Hop,
Na ziemię.
super.
Będą
Nogami i kączka pikuła, uwaga, siedem i wyjdź i wraca.
Dobra, kochani. Kończę, papa. Pa. Ale jeszcze wam pokażę.
Wyjdź i wraca.
Jest ten gościu z twoje pięć minut.
Wyjdź i wraca. Wyjdź i wraca.
Zrobiliśmy to razem dzisiaj.
Jasne?
Każdy z nas to Gen Z.
Tak?
O, uwierz w siebie, każdy z nas może być wielki.
Dobra, lecimy w tempie. Pięć, sześć, pięć, sześć, siedem i raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa.
Wierz w ręce los, nie życie. Droga nasza.
Hop, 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 hop. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy? Tak? Czy jeszcze raz? Nie? To jeszcze raz powoli, dobra. Nicole tyłem, ja przodem.
Dobra.
Wychodzimy. Hop i wróć.
Bajo!
Hop i wróć.
Jezus, ej, jak się kończy live'a?
Hop i wróć.
Jak się kończy live'a? Ej, pomocy.
I